Zapraszam Cię do podróży w świat Twoich emocji. Zapraszam Cię do praktyki uważności i wizualizacji. Będzie to piękne wprowadzenie do procesu wyrażania uczuć poprzez sztukę, abstrakcję, być może formę przestrzenną. Wyciągniemy to, co chce być wyrażone z wewnątrz na zewnątrz. Potraktuj tę praktykę jako drabiny, po której zejdziesz do swojego wnętrza, do świata wewnętrznych barw. Puść wszelkie oczekiwania, wszelkie oceny. Znajdź w sobie otwartość i ciekawość, chęć doświadczania siebie, tego, z czym teraz jesteś, tego, co czujesz. Obserwuj to, co do ciebie przychodzi z życzliwością i uważnością, bez narzucania sobie czegokolwiek, bez krytyki i oceniania. Otwórz się na wszystko to, co wyłania się z głębin podświadomości, pozwalając sobie na czucie. Bo to, co czujesz, jest ważne. Proszę usiądź wygodnie, wyprostuj kręgosłup. Dłonie zrelaksowane na kolanach, stopy płasko osadzone na ziemi. Dają ci poczucie bezpieczeństwa. Broda delikatnie cofnięta, ramiona zrelaksowane, serce uniesione. I weź proszę kilka głębokich oddechów. Znajdź w sobie gotowość, by zamknąć oczy. Rozluźnij szczękę. Twarz staje się łagodna, a uwaga skierowana do wewnątrz. Połącz się ze swoim oddechem. Tym, jaki jest właśnie w tej chwili. Nie zmieniaj go na siłę, nie oceniaj go. Po prostu uświadom sobie, jak oddychasz. Czy oddychasz szybko, czy wolno. Czy twój oddech jest płytki, czy głęboki. Obserwuj go z uważnością, nawiązując kontakt ze sobą. A teraz z kolejnym wdechem zaobserwuj, czy cokolwiek się zmieniło. Już poprzez samo zamknięcie oczu, odcięcie się od zewnętrznych bodźców. Być może coś się pojawiło, uspokoiło.
A teraz proszę unieść swoją lewą dłoń i połóż ją na sercu. Prawą dłoń umieść na swoim brzuchu, a swoją uwagą podążaj za oddechem do wewnątrz. Zaobserwuj to, w jaki sposób oddech porusza się w tobie przy każdym wdechu i wydechu. Zaobserwuj to, w jaki sposób powietrze wpływa do twojego ciała. Łagodnie wypełnia płuca, brzuch. I to, w jaki sposób powietrze opuszcza twoje ciało. Głęboki wdech i głęboki wydech. Wdech i wydech. A teraz proszę Cię, wyobraź sobie, jak w głębi Twojego brzucha umieszczony jest mały balonik. Za każdym razem, gdy robisz wdech, balon się powiększa, napełnia powietrzem, a z wydechem to powietrze ubywa i balon się kurczy. Oddychaj spokojnie do tej wizualizacji. Wsłuchaj się w dźwięk swojego oddechu. Zauważ i zaobserwuj ten dźwięk. Nic z nim nie musisz robić. Po prostu jest, jaki jest. Przychodzi i odchodzi. Wzrasta i opada. Być może jest przyjemny lub nieprzyjemny, lub neutralny. Zauważ, jakie doznania w ciele ci on przynosi. Być może czujesz chłód powietrza wpływającego do twojego ciała i ciepło wydychanego powietrza. Być może zauważasz poszerzenie i kurczenie. A może nic nie czujesz i to też jest okej. Wielu ludzi nie czuje swojego oddechu. Oddychając spokojnie, buduj zaufanie do swojego ciała. Zaufanie do swojego oddechu. Zaufanie do swojego czucia.
Przychodzimy na ten świat wraz z pierwszym życiodajnym oddechem. Napełnia on nasze ciało siłą życiową i energią. Nasze prawidłowe oddychanie jest bardzo ważne. Kiedy mamy trudne doświadczenia lub nie radzimy sobie w życiu, pierwszym objawem, który się pojawia, to spłycenie naszego oddechu. A więc to, w jaki sposób oddychamy, dużo mówi nam o naszym stanie emocjonalnym. Gdy spłycamy oddech, sprawia on, że mniej odczuwamy ból emocjonalny, który się w nas przejawia. Medycyna mówi, że kiedy oddech staje się płytki, powoduje to niedotlenienie naszego centralnego układu nerwowego, naszego mózgu i serca, a to prowadzi do braku klarowności i wydajności naszych procesów myślowych. Wzrastają wątpliwości, niepokój, a często pojawiają się stany depresyjne. Dlatego teraz połącz się ze swoim oddechem. Jeśli chcesz, opuść dłonie na kolana, ale w pełni zamieszkaj w swoim ciele, w swoim oddechu. Pozwól, by oddech był przewodnikiem po świecie Twoich doznań, Twoich uczuć i emocji. I proszę, uśmiechnij się do siebie. Poczuj, jak naturalna energia przepływa przez Twoje ciało, dając Ci wzmocnienie i odżywienie, poczucie bezpieczeństwa. Z każdym głębokim wdechem napełnij się spokojem, a z wydechem uwolnij wszelkie zmartwienia i myśli, które odciągają cię od tu i teraz. Po prostu puść je jak obłoki na niebie. Myśli i emocje przychodzą i odchodzą. Są jak chmury. Czasem pada z nich deszcz, grad, czasem pojawia się burza, ale to mija. Pozwól im odpłynąć i wróć do obserwacji swojego oddechu, do odczuwania tego, z czym teraz jesteś. Tak, aby mieć możliwość przyjrzenia się sobie, by mieć możliwość rozpoznania siebie i swoich potrzeb. Tak, aby wrócić do siebie, do swojej wewnętrznej równowagi. Bądź tu i teraz, bo to, co mamy, to chwila obecna. Przeszłości już nie ma. Przyszłość jeszcze nie nadeszła. Życie toczy się w teraźniejszości. To, nad czym masz kontrolę, to ten moment. Zatem pozwól, aby ten moment był dla ciebie okazją do zatrzymania. Okazją do obserwowania i doświadczania siebie, bez żadnego osądzania i oceniania.
Pozwól, by ten moment był dla Ciebie okazją jasnego zrozumienia swoich nadziei i marzeń oraz wzmocnieniem zaufania do siebie. Wyrusz w niezwykłą podróż, w podróż do świata swoich emocji. Wsłuchaj się w swój wewnętrzny świat, w cały kalejdoskop barw swoich odczuć i wrażeń. Pomocna przy tym będzie uważność, pełnia obecności, świadomości. Uważność pozwala nam szybciej wrócić do siebie, obudzić się, popatrzeć na swoje życie z innej perspektywy, zatrzymać się w biegu codzienności i zauważyć narastającą nierównowagę. Pomaga kultywować nieustanną praktykę obserwacji i sprawdzania siebie, swojego samopoczucia, tak aby rozpoznawać, jakie czynności, jakie myśli wspierają Cię, a jakie obniżają Twoje samopoczucie. Być może sprawiają, że czujesz się niespokojnie lub mniej pewnie, by radzić sobie z codziennością. Ta technika daje wgląd, by wiedzieć, jak pomóc sobie. To odpowiedzialność za siebie i wzmocnienie poczucia samodzielności i zaradności. Redukuje stres, uspokaja umysł, ciało i ducha. Pozwala zmniejszyć gonitwę myśli, wyciszyć lęk, opanować trudne emocje, takie jak gniew, złość czy irytację. Redukuje poczucie osamotnienia, izolacji i niepokoju. Ma zbawienny wpływ na naszą psychikę i cały układ nerwowy. Przywraca kontakt z ciałem, z emocjami, kontakt z czuciem i zmysłami. Zatem proszę, zatrzymaj się w sobie. Weź kilka głębokich oddechów. Skieruj wektor do wewnątrz i zastanów się, z czym teraz jesteś. Z jakim poziomem energii w sobie, z jakim samopoczuciem. Spróbuj określić je od 1 do 10, gdzie 1 to poczucie stagnacji, nieporuszenia, poczucie bezsilności, a 10 to poczucie mocy. To twoja sprawczość, sprawczości, czerpania radości ze swojego życia. Zrób to teraz.
A teraz proszę, wejdź jeszcze głębiej w siebie. Zanurz się w swoje odczuwanie, w swoje ciało, w sygnały z niego płynące i zaufaj sobie, swojej mądrości. Oddychaj do ciała. Z czym się teraz mierzysz? Co jest trudne dla ciebie w tym momencie twojego życia? Jakie emocje ci towarzyszą? Jakie myśli i napięcia? Spróbuj rozpoznać to w ciele. Nasze ciało to skarbnica informacji. Składa się z 80% wody, która ma pamięć komórkową, pamięć emocjonalną. Nasze emocje żyją w ciele, zwłaszcza te niewyrażone. Dlatego teraz proszę, przeskanuj całe swoje ciało, kawałek po kawałku, od swoich stóp w górę, po koronę głowy, w poszukiwaniu jakichkolwiek napięć. Daj sobie możliwość przyjrzenia się temu, możliwość rozpoznania tego, co w tobie nieharmonijne. I znów niczego nie oceniaj, skoncentruj się na wrażeniach i odczuciach sensorycznych. Nie określaj, czy to jest dobre, czy złe. Po prostu obserwuj to. Obserwuj to, co się pojawia. Oddychaj spokojnie. Być może czujesz jakieś odrętwienie w ciele, jakieś poruszenie. Być może zaciśnięcie, kurczenie. Być może rozpoznajesz jakieś zastygnięcie, może zamrożenie. Spróbuj to zlokalizować w ciele, gdzie to się pojawia. Gdy to zrobisz, zatrzymaj się w tym miejscu. Przyjrzyj się temu w uważności. Rozpoznaj to. O czym to jest? Jak to odczuwasz? Może potrzebujesz wejść głębiej w to miejsce, w to odczuwanie, w to, co ukryte pod powierzchnią. Zastanów się, jaką informację niesie. Być może reprezentuje jakąś dominującą emocję w tobie. Nie musisz jej nazywać, po prostu przyjrzyj się jej z życzliwością i ciekawością.
Spróbuj określić, jaką ma energię, być może kształt, konsystencję, może przypomina skałę, ma jej ostrość i ciężar. A może jest to jakiś wir energetyczny, zasysający do wewnątrz lub próbujący się wydostać na zewnątrz. Może to uczucie jest bardziej płynne, wodniste, a może lepkie, bulgoczące albo ogniste. Spróbuj to zdefiniować, określić, jak się porusza w tobie, jaki ma kształt, fakturę, jaki ma kolor. Zobacz to oczami swojej wyobraźni. A kiedy to zrobisz, kiedy to poczujesz, wzmocnij to uczucie w sobie o 100% i dodaj mu intensywności, tak aby jeszcze bardziej je poczuć, by jeszcze bardziej je zobaczyć, aby to stało się wyraźne. Zastanów się proszę, co ta emocja sobą reprezentuje. Jaki aspekt ciebie lub twojego życia. Jaką ma informację dla ciebie. Wsłuchaj się w to, co chcę ci powiedzieć. Oddychaj do tego. Daj sobie czas na to spotkanie. I kiedy to zrobisz, przyjmij tę emocję. Uznaj to uczucie w sobie. Powiedz do niego: widzę cię, akceptuję cię. I kiedy jesteś gotów, gotowa, doświadcz tej emocji każdą komórką swojego ciała. Już wiesz, integrujesz tę wiedzę w sobie, doświadczasz jej wartości, uznajesz ją. I weź kilka głębokich oddechów. Głęboki wdech i głęboki wydech. A teraz przyłóż swoją dłoń do serca i poczuj swoje piękne i mądre serce. Poczuj, że jest bezpieczne. Jeśli czujesz gotowość, proszę weź głęboki wdech przez nos i głęboki, uwalniający wydech przez usta. I pozwól uwolnić się tej emocji do swojej dłoni z każdym głębokim oddechem. Głęboki wdech przez nos i głęboki wydech przez usta.
Głęboki wdech przez nos i głęboki wydech. Na naszych dłoniach zapisana jest cała mapa naszego ciała. Nasze dłonie i ręce to niezwykłe narzędzia, które tak jak nasze emocje mogą kreować, tworzyć, ale także niszczyć. Wykorzystaj swoją dłoń, aby to, co potrzebuje się wydostać, mogło wyrazić się. Uwolnij swój potencjał. Uwolnij swoje barwy, swoje kolory, kształty, figury i faktury. Uwolnij tę energię. Wyobraź sobie, jak z każdym oddechem wzmacniasz się i pozwalasz na pełne wyrażenie siebie, swoich uczuć. Wyobraź sobie, jak z każdym oddechem przelewasz cały kalejdoskop barw i emocji na tę dłoń. Wyciągasz to na zewnątrz do świata. Już nie musisz się chować. Już nie musisz chować swoich uczuć, chować swojej autentyczności, bo wiesz, że to, co czujesz, jest ważne. Ty jesteś ważny. Ty jesteś ważna. Uwolnij siebie. Uwolnij swoje emocje. Uwolnij swoje uczucia. Głęboki wdech. Napełniasz się odwagą, że nic cię nie złamie, a z wydechem puszczasz, rozluźniasz i uwalniasz swoją dłoń. Odrywasz ją od serca. A teraz proszę spójrz na nią w uważności. Spójrz na swoją dłoń. Co widzisz? Co się pojawia? Jaka paleta barw? Jaka paleta twoich emocji? Integruj ten proces w połączeniu ze sobą, w połączeniu ze swoim oddechem. A następnie uwolnij tę dłoń, uwolnij te uczucia, emocje, barwy ze swojej dłoni i przenieś je na papier. W kontakcie ze sobą i swoim czuciem. Pozwól, by mogło to się wyrazić w intuicyjnym ruchu ręki, w połączeniu z tym, co przez ciebie przepływa. Wyraź to poprzez rysunek, obraz, ruch. Użyj materiałów, które masz przed sobą i daj się ponieść fantazji.
Zupełnie nie przejmuj się tym, jak ten rysunek, obraz wygląda. Tu nie chodzi o to, jak to ma wyglądać. Tu chodzi o sam proces tworzenia, procesowania, wyrażania. To nie musi być piękne, perfekcyjne, jak twoje emocje. Pozwól, by było to prawdziwe, autentyczne. Pozostań w integracji ze swoimi emocjami, z tym, co w tobie żywe w tym momencie. Być może chcesz uwolnić to, co jest gdzieś głęboko. Pozwól sobie na ten proces eksploracji siebie, odkrywania swoich emocji. Puść wszelkie myśli krytyczne i osądzające, bo w tej pracy nie chodzi o estetykę. To jest narzędzie, przedłużenie twoich emocji, tak aby je wyciągnąć z twojego wnętrza na zewnątrz. Nie chodzi o sam cel podróży, ale o samą podróż, doświadczanie, czucie, wyrażanie.